Trąbie, no bo było tak blisko, ja powiedziałam, że jak otworzyć trąbie auto.
No oczywiście, oczywiście. Dzieciaczki do szkoły i normalnie to bym pewnie cały dzień biurowo ogarniał tematy, ale że mamy mrzaweczkę, mamy deszczyk, to praca. Taka to właśnie dzisiaj robota. I to w deszczu. Trzy paczuszki potrzebuję. piętnaście hektarów objechać w deszczu. Naszym X-Maxem. Idealna pogoda na, na właśnie X-Maxa. E, jesiennego tym bardziej, bo wiele osób e, oczywiście stosowało na wiosnę, ale pod kątem jesieni no te wyniki są bardzo fajne. Ja akurat jestem zwolennikiem, żeby robić ten zabieg na jesień, szczególnie że w Jungu też wyszły nam takie zbieżne wyniki, bo jesienny zabieg dał ponad sześćset dziesięć kilogramów na plusie rzepaku. Więc dzisiaj deszczyk, mrzaweczka, dobra pogoda i, i lecimy, zakładamy nowe doświadczenia. Znaczy to już nie są doświadczenia, bo tak naprawdę te paseczki kontrolne u mnie już są coraz mniejsze. A staram się jednak większość areału przejechać, a zostawić takie paski, no najczęściej na szerokość opryskiwacza sześćdziesiąt, trzydzieści sześć metrów. Teraz tylko z FarmNetu tutaj dobrać sobie yy, dobrać sobie środki X-Max zero przecinek dwadzieścia pięć kilograma i zatwierdź. I lecimy. Lecimy na te pola i tą nierówną walkę od początku sezonu. Z dnia na dzień coraz większy i dwa dni sobie daję i lecę z chwastami, bo dwa dni temu byłem, to trochę mniejszy się wydawał, a już komosa. Raz, dwa, trzy. Jest tego dużo, żeby, żeby ten oprysk teraz doleciał do, do wszystkich chwaścików.
Zmieniamy końcówki na końcówki od R S M-u, żeby rozlewać bakterie.
Te po przedwczoraj już nie skaczą pchełki. Patrzcie. Jedna, druga, trzecia. Nie no, ta presja to to była... To to jest jakieś nieporozumienie. Jeszcze, jeszcze mszyca się gdzieś widziałem pojawiała. Na spodzie musicie sprawdzać swoje rzepaki. Pod spodem. Bo już jakieś sztuki widziałem. Zobaczcie od razu końcóweczki. Od R S M-u gruba kropla, mrzaweczka, deszczyk i to w sumie podstawa do dobrego zabiegu X-Maxem, żeby to zrobić dobrze. Teraz akurat nie pada, ale wieczorkiem ma jakiś większy deszczyk przyjść. I są idealne warunki, bo e, on musi dojść do korzeni. To nie jest środek nalistny, to jest, to są, e, to są bakterie, które działają przy korzeniu, tam się rozwijają. I taki jest plan, żeby one tam dotarły.
To się nam pogoda zmieniła. Dzień dobry, tak w ogóle, bo chyba z dwa dni tutaj nic nie nagrywałam. Nie, tylko w niedzielę w sumie była chwila. Jak dobrze mieć zamrożone pierogi. Dzisiaj pada deszcz i próbuję to wykorzystać. Czekam, Grzesiek teraz jeszcze jest w polu, aż wróci i chcę go zabrać na dwie trzy godzinki do Jeleniej Góry, tak żebyśmy zdążyli jeszcze dzieciaki odebrać. No więc dlatego myślę, że za dwadzieścia minut powinien wrócić. No a zanim my wrócimy, to pierogi się odmrożą. Niestety moje pierogowe zapasy się kończą. A wygodnie tak sobie otworzyć czasami.
Z tym biurem to nie jest takie piękne wcale. Jednak mam trochę papierów do zrobienia. Eee, na część pól teraz jedzie Wojtek na Wojcieszyn, a ja tutaj koło domu też prawdopodobnie sobie coś objadę, bo znaczy jesteśmy na łączach i tutaj pod kątem zakładania tych naszych próbek, zostawiania kontroli, no to muszę to dobrze podzielić, żeby, żeby było co później weryfikować.
O, nie udało mi się złapać. Figa tak śmiesznie, ten koc był pięknie poskładany. Taką kieszonkę sobie chciała zrobić chyba, żeby się przykryć jeszcze. No mogło być lepiej, gdyby Grzesiu kierował. Niestety na mnie padło. Czekam jeszcze na niego. E, dojada sobie śniadanie. Słyszycie, jaka muza tutaj u Grzesia? Z młodością mi się kojarzy.